Bardziej tak spojrzałem, że ogólnie co tak grać i pomyślałem sobie, może jednak w tę ligę zagrał. To się powkurwiać to.
Dostaliśmy raka wszyscy!
Yeah!
Nie wiem, czym grać.
Mnom.
Dobra.
Mnom. Amumu.
Jonasz.
Botox jest największym kaleką na tym czempionie, jakiego widziałem.
Nie.
Myk!
Wow, nieźle.
Nie, no no f***ing way.
No nie, nie spłonie, nie spłonie,
Pali się.
No ale jakie gówno, no!
nie, nie, nie. Nie spali się, nie pod... Jak podejdzie, to będzie śmieszne. Nie, nie podejdzie.
No.
Masz jedno zadanie, podrzuć.
Wiem.
Ja pie... Botox. Co on robi?
Cześć siemanko, ja jestem Remek.
Masło orzechowe X D!
Jestem, jestem.
Mamy łap kamerę.
No i
No ja nie mogę po...
Daj mi już
<laughs>
Ma flesza?
Raczej... No już ma. Dobra, chyba, oj.
A, a mój plate. Jak coś, to krzyczcie, ja mam erkę, no.
A!
Botox, masz takie coś na tym czempionie, jak autoataki.
Jak by się kiedyś się wardy klikało?
No, ale ja, no, wiem.
Pato, pato.
No. O kurwa, o, co?
Bo to nie krzycz tak, bo mamę obudzisz. Ogólnie to...
Synapsę masz to kur... Oj, wylew.
On nie ma flesza chyba.
Ale ma resztę.
<laughs> Nie ma erki, Veigar, ale...
Odpadasz.
Giniemy. Ja się tu chowam. Yy, K'Sante dobrze działa, jak odizoluje sobie jedną postać i walczy z nią. Bo jak się...
Ciekawe.
Ja wczoraj pobiłem rekord.
<laughs> Już ma! O, co?
<laughs>
O, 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 o.
Au.
<laughs> O kur... Nawet nie chcę wiedzieć, co tam się stało.
<laughs>
O kur...
Wygraliśmy.
No mówię właśnie.
Veigar, Veigar tam gdzieś jest.
A, co mnie zabiło?
Better meat wins.
No tak, no ja się zgadzam.
Co robi Lulu?
Shielduje, polimorfuje i daje H P i powiększa.
Puszcza sobie Q, taki, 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 taki pizd, taki o.
Dzięki za tą instrukcję, jest niebywała. Dobrze.
Słyszałeś?
E, e, e. A Botox nie żyje, teraz będzie łatwiej.
<laughs> A on ma full build, więc...
<laughs> Kepek tak może.
Mój!
<laughs> Złego skina wybrałem.
S. <laughs> No to, no to, to zgadzam się.
Tak, to przez... A, to był ranked, zapomniałem.
Jest wiele lepszy.
Ej, to był ranked? To czemu ja grałem...
A czemu ja...
<laughs> Czemu?
<laughs>
<laughs> Przynajmniej.
Ja na rankedzie miałem grać dwoma postaciami, zepsułem se wszystko.
Nie, kurwa.
Do zobaczenia za rok.
Śmierdzące.
Dit według eksperta na Panteonie na topie lepszy tego Ignite, nie? Z flashem.
Według eksperta to Panteon na topie chyba nic nie robi.
Mam to w dupie.
Jezu, nie, o Boże, nie.
Okej, czyli oni z Reda startują.
A, jest, mam creepa. A, nie! Saga nietrafiania, no nie!
Ach, zmisowałem
Mam to! S! Lepszy kurw.
I on się dziwi, że ma pierwszy level honoru.
Dobra.
<laughs> Nie, no i po co ja, po co ja się staram?
<laughs> Zesrałem się.
<laughs>
Nie zeszłeś, nie zeszłeś.
Mówiło, że Eko nie widać. Uważaj na topie.
Okej, okej.
Po tego.
A, jest u mnie, no. Co to jest? Jak to długo studuje ten eko? Czekaj, co? <laughs>
Nie no, czemu flashnąłeś? Kanona nie wziąłem.
O, prezent.
For me?
To dla mnie? Is for me?
Co?
To dla mnie czy
<laughs> For
Nie
dla ciebie?
me?
słyszę cię.
Aaaa!
Mam tego typu.
A, Botox, ty wiesz w ogóle, jak nowa Syndra działa?
Czekaj, bo umieram. To, że Ekko masz y, sześć trzy, to jest trochę niepoważne, guys.
Ja bym sobie mógł Ekko zagrać, mi nawet nie szło.
No widać, trzeba nim grać, bo, bo przeciwny, przeciwny, przeciwny jungler i top laner oddają kille wtedy. No aha! Ten Aatrox jest zabijalny, halo?
Powinien być. Esasito!
O, dobre!
<laughs>
Już widzę, jak taka emotka kozy jest wrzucona.
Y, zdjęcie Messiego? Yo, no co?
Ale a jak ktoś zganie to bounty, to będzie dobre, no. No, pewnie jako z beserki, ha?
O, fantastycznie.
Pierdolę
O Boże.
Do wyjebania ta gierka
Pierdolę tą grę.
A, is for me?
wsparcia.
Is for me?
For me, for me!
Już się nie oddaje.
Czemu nie?
Teraz mało golda jest w dżungli, dżunglerzy już nie oddają.
Smok stał, smok, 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 smok,
O,
Co zrobił?
sznał. On nie szywa na merkę. O ku... O, <laughs> o kur...
o, o, helna!
Od śmiechu do
A to Shyvana moja.
E!
rozpaczy. O coś ty zrobił?
Jaka użył?
Nie ty, K'Sante.
Duże merki. Mam tepa jak coś.
Okej. Okay. Jak ty celujesz tym?
Kurwa jebany. Zamknij mordę.
Nie się wtepuje po prostu.
Ale po co?
No.
Nie, ale nic się nie dzieje.
<laughs>
Walczymy? Aha. Nie.
To było, to było Niri!
Najgorsze, że ja... Ja...
Najgorsze, że giniesz.
<laughs> Najgorsze, że śmierć.
Dobrze, że się odwróciłeś.
Ja zaraz będę jeść pomarańcze, gościu.
Ja wziąłem trzy mandarynki, <laughs> przyszedłem z nimi, położyłem je, to się szerzej nas spleśniało. No gram.
Nie miałeś grać T.
No gram.
A,
Aha, <laughs> okej. Profesor Twisted Feet Meat jest strzałka obok, której nie mogę kliknąć.
Twisted Feet? Nie Fate? Pokręcone stopy.
a to, to, to na tym.
<laughs> Pokręcam złamany stop. No mój T F to jest taki trochę połamany.
Z Blue startują, okej.
Nie umiem farmić.
O.
Nie, jest, jestem zjeb... Co to za łańcuchy? Ale k***a, graficznie ulepszyli tego T F a.
Czekaj.
Mm, mogli zawsze nic nie robić w sumie, więc...
No to nie ma takiego śmiesznego efektu na R C, jak się tepa?
No nie wiem, co ma na rce.
Tepa się.
F? Tepa się.
Kur... osiemset tysięcy T F, by the way.
Nie, Roa rób, Roa.
Nice, dobrze, wracamy do korzeni, jazda!
Za...
No, no!
No, bez kitu. O, Sejuani...
A nie, ta co nie trafiła, Erko mi.
No, co nie zabiła? Co?
Nie.
To jest dzianko smok.
O kur...
Chyba na G P tego.
No przecież mam buty, kur...
No, dawaj go. O, beczka ci tu została jakaś.
Dobra.
Nice. Najlepsza była ta beczka, co ci tam została. A jakby ją zniszczył, to by przeżył pewnie. Ach, mikrodecyzje. O kurwa.
Oj.
No kurwa. <laughs> I po baronie! <laughs>
Jarkuj, jarkuj.
O kur...
Ulala.
Ty, bo ta świnia tam weszła.
Kurwa.
I nic się jej nie stało.
No właśnie ja też! Pomocy!
No dobra.
<laughs> No.
Idziemy po Heralda?
Nie. Ja bym to skończył.
Znaczy Heralda. W ogóle nikt się nie skapnął, że źle powiedziałem.
Ja się, ja się skapnąłem, ale myślałem, że to jakaś zmiana nowa i więc nie kwestionowałem.
<laughs>